Alleluja, alleluja.
Alleluja, Alleluja,
Przyjdź, Panie, a nie zwlekaj, odpuść grzechy swojemu ludowi.
Alleluja, Alleluja. Pan z wami.
Duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów, zwrócił się do pierwszego i rzekł: Dziecko, idź i pracuj dzisiaj w winnicy. Ten odpowiedział: Idę, Panie, lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: Nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Który z tych dwóch spełnił wolę Ojca? Mówią mu: ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wy mu nie uwierzyliście. Uwierzyli mu zaś celnicy i nierządnice. Wypatrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Oto słowo Pańskie. Adwentowe wezwania do nawrócenia dotyczą w pierwszym rzędzie zmiany myślenia, tak jak to wczoraj żeśmy sobie przypomnieli, metanoja, zmiana myślenia. Zmiana tak, żeby to myślenie nasze było ukierunkowane na prawdę, bez kalkulacji, bez manipulacji prawdą. Ale na samym myśleniu nie możemy poprzestać. Rozpoznanie prawdy ma prowadzić do działania zgodnego z tą poznaną prawdą. Nie można poprzestać na samym myśleniu, na słownych deklaracjach, ale trzeba myśl przekuwać w czyn.
Jezus w dzisiejszej Ewangelii wyrzuca arcykapłanom i starszym ludu, że myślą pokrętnie, nie przyjmują prawdy, a nawet jeśli ją przyjmują, to nie idą za nią. Czasem słuchali Jana Chrzciciela i Jezusa, ale nie uwierzyli ich słowom, nie poszli za nimi. Zachowywali się co najwyżej jak jeden z synów z przypowieści, który zapewniał, że pójdzie pracować w winnicy, ale nie poszedł. Lepszymi okazują się nieraz celnicy i nierządnice, uosobienie grzeszników, którzy uwierzyli Janowi, Jezusowi, nawrócili się, zmienili życie. Zachowali się jak drugi syn z przypowieści, który po odmowie ojcu na początku, w pierwszym, w pierwszej reakcji, potem opamiętał się i poszedł, pracował w winnicy. Jak widzimy, Jezus tutaj wykorzystuje obraz dziecka, ale w negatywnym sensie. Mówił, żeby stawać się jak dzieci, bo inaczej nie wejdziemy do Królestwa Bożego, ale Pan Jezus nie idealizował dzieci i znał też te negatywne, te mało dojrzałe postawy dzieci, ich kapryśność, ich niestałość. Istnieje niebezpieczeństwo, że człowiek będzie deklarował akceptację Ewangelii, ale nie będzie wcielał jej w życie. Nie wystarczy mówić Panie, Panie, ale trzeba wypełniać wolę Bożą, mówił Pan Jezus. A ta wola Boża polega na tym, by unikać zła i czynić dobro. W przeciwnym razie człowiek będzie budował na piasku. Pełne nawrócenie zatem to zmiana myślenia, za którą idzie zmiana działania, zaniechanie złych zachowań, a podjęcie dobra, które leży w naszym zasięgu. A więc zgodność myśli, słów i czynów. Najlepszym przykładem takiej postawy jest Maryja, która kiedy poznała prawdę dotyczącą jej życia, misję, zadanie, które otrzymała, zaakceptowała tę prawdę. Niech mi się stanie według słowa Pana i bez ociągania podjęła rozpoznane zadanie. Czytamy w Ewangelii Łukasza, że z pośpiechem wyruszyła do Elżbiety, by jej pomóc. Z pośpiechem, od razu.
Dzisiaj obserwujemy zjawisko prokrastynacji, łaciński termin, który oznacza odkładanie, odwlekanie ważnych spraw, ważnych zadań. Taka postawa rodzi się z różnych powodów. Człowiek zajmuje się jakimiś błahymi, drugorzędnymi rzeczami, natomiast nie podejmuje tego, co najważniejsze, co jest jego pierwszym obowiązkiem. Czas Adwentu to jest okazja do mobilizacji, żeby podjąć i wykonać życiowe zadania. Robimy przed świętami porządki w domach i bardzo dobrze, ale trzeba też zrobić porządek w naszych sercach, w naszych relacjach z Bogiem, z drugimi, ponadrabiać zaległe sprawy. Niech refleksja adwentowa, modlitwa pomoże nam dobrze rozpoznać naszą sytuację i podjąć z nową energią i nadzieją życiowe obowiązki. Tak najlepiej przygotujemy drogę Panu. Amen.